Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Automatyczna skrzynia biegów jest w stanie zmienić bieg za pomocą solenoidów, które zarządzają ciśnieniem płynu między obwodami hydraulicznymi zespołu skrzyni biegów. Gdy moduł sterujący układu napędowego wykryje problem z tymi elektromagnesami, po podłączeniu narzędzia analitycznego może pojawić się kod P0776, co oznacza kod usterki P0776. Kod błędu P0776 oznacza cewka sterująca ciśnieniem B, wydajność lub blokada. Jest to ogólny kod błędu związany ze skrzynią biegów, który zwykle dotyczy pojazdów z automatyczną skrzynią biegów. Większość automatycznych skrzyń biegów ma trzy grupy elektrozaworów oznaczone jako A, B i C. PCM steruje tymi solenoidami, aby kierować płyn pod odpowiednim ciśnieniem do różnych obwodów hydraulicznych. Te zmiany ciśnienia powodują, że skrzynia biegów zmienia przełożenia w odpowiednim czasie. P0776 jest wyzwalany przez PCM, gdy cewka sterująca ciśnieniem B nie działa prawidłowo lub utknęła w pozycji wyłączonej. Uwaga! Definicja kodu P0776 może się różnić w zależności od producenta pojazdu. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są możliwe przyczyny kodu P0776? Jak wspomniano w definicji, kod może zostać wyzwolony, gdy PCM wykryje, że cewka sterująca ciśnieniem jest wadliwa lub uszkodzona. Istnieją jednak również inne możliwe przyczyny, w tym brudny lub zanieczyszczony olej przekładniowy, zanieczyszczony lub zatkany filtr oleju przekładniowego, uszkodzony solenoid kontroli ciśnienia, uszkodzona pompa oleju przekładniowego, uszkodzony korpus zaworu skrzyni biegów, ograniczone kanały hydrauliczne, wadliwe lub uszkodzone okablowanie elektromagnesu, wadliwy moduł PCM. Jeśli skrzynia biegów ślizga się podczas zmiany biegów, w pojeździe może zostać ustawiony kod P0776. Jakie są typowe objawy P0776? Objawy P0776 są głównie związane ze skrzynią biegów. Lampka kontrolna silnika, pojazd przechodzi w tryb skrzyni biegów, skrzynia biegów ślizga się podczas zmiany biegów, przegrzanie skrzyni biegów, szarpiąca skrzynia biegów, zmniejszona oszczędność paliwa. Jak zdiagnozować kod P0776? Nawet jeśli zidentyfikowałeś kod P0776 za pomocą narzędzia analitycznego, nadal może być trudno ustalić, czy problem jest rzeczywiście spowodowany przez wadliwą cewkę sterującą ciśnieniem. Przekładnie samochodowe często znajdują się pod pojazdem i wymagają dużo czasu i wysiłku, aby je zdemontować i sprawdzić. Aby uzyskać prawidłową diagnozę, warto skonsultować się z profesjonalistą. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak zdiagnozować i wymienić cewkę sterującą ciśnieniem w pojeździe, możesz obejrzeć poniższy film, jak naprawić kod P0776. Przed rozpoczęciem naprawy należy najpierw postawić dokładną diagnozę. W rzeczywistości podjęte działania naprawcze będą zależeć od diagnozy. Nie ma globalnego rozwiązania dla kodu OPTI. Jak wspomniano powyżej, istnieje wiele możliwych przyczyn tego kodu OPTI, więc istnieje również wiele możliwych rozwiązań. Po dokładnym zidentyfikowaniu problemu powodującego kod P0776, można zapoznać się z internetowymi zasobami dotyczącymi napraw samochodowych i poradnikami dotyczącymi możliwych rozwiązań. Rozwiązanie dla kodu OPTI dla jednego pojazdu może nie mieć zastosowania dla innego, ponieważ wszystkie pojazdy różnią się od siebie. Dlatego też podczas rozwiązywania problemów i naprawiania diagnostycznych kodów usterek należy zapoznać się z instrukcją naprawy pojazdu. Pomocne mogą być również podręczniki napraw Hilton. Jednak subskrypcje Alldata są jeszcze lepsze, ponieważ zapewniają szczegółowe informacje o naprawach fabrycznych dla kierowców, którzy chcą samodzielnie przeprowadzić naprawy. Komentarze 3 Konate Bouraima mówi, nieźle, jestem garażem, może mi pomóc w naprawie pojazdów klientów i być bardziej niezawodnym w diagnostyce. Ouattara mówi, mam 2015 Mitsubishi Outlander Sport. Kod błędu P0776 został zdiagnozowany. Podczas uruchamiania na panelu wyświetla się błąd skrzyni biegów, a pojazd ma trudności z ruszeniem, zwłaszcza na wzniesieniu. Kto może mi pomóc? Naprawdę potrzebuję porady. Witam. Kod błędu P0776 jest związany z automatyczną skrzynią biegów w Mitsubishi Outlander Sport 2015. Ten kod błędu jest związany z cewką sterującą ciśnieniem w skrzyni biegów B, TCM, co może powodować problemy z działaniem skrzyni biegów. Oto kilka kroków, które można podjąć, aby rozwiązać ten problem. 1. Sprawdź poziom płynu przekładniowego. Upewnij się, że poziom płynu przekładniowego jest prawidłowy. Nieodpowiedni poziom oleju może powodować problemy z działaniem skrzyni biegów. Procedura sprawdzania poziomu płynu znajduje się w instrukcji obsługi pojazdu. 2.
Sprawdź stan oleju przekładniowego. Stan oleju przekładniowego ma kluczowe znaczenie. Jeśli płyn jest zabrudzony, odbarwiony lub ma zapach spalenizny, może to powodować problemy ze skrzynią biegów. W takim przypadku konieczne może być spuszczenie i wymiana oleju przekładniowego. 3. Sprawdź elektrozawory skrzyni biegów. Kod P0776 jest często związany z problemami z elektromagnesami skrzyni biegów. Elektrozawory te są odpowiedzialne za kontrolowanie zmiany biegów. Mechanik może zdiagnozować i w razie potrzeby wymienić wadliwe solenoidy. 4. Konsultacja z wyspecjalizowanym mechanikiem. Jeśli powyższe kroki nie rozwiążą problemu, zaleca się konsultację z mechanikiem specjalizującym się w automatycznych skrzyniach biegów. Będzie on w stanie przeprowadzić